Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj... Czy reprezentacja Polski może wygrać walkowerem z reprezentacją Rosji? Kylian Mbappe może zarabiać największe pieniądze w historii futbolu. Paris Saint-Germain zrobi wszystko, aby zatrzymać Francuza. Robert Lewandowski ponownie bez nagrody piłkarza miesiąca Bundesligi. Kamil Grosicki wypowiedział się na temat powrotu do reprezentacji Polski oraz Arkadiusz Milik i jego agresywne zachowanie po zejściu z boiska. Partnerem kanału jest STS, oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Na kod FOOTBALL30 otrzymacie aż 30 zł na darmowy zakład. Ale to nie wszystko. STS podwoi Wam każdy depozyt do kwoty 1200 zł, czyli na przykład wpłacając 200 zł otrzymacie drugie tyle. Zainteresowani? Link do promocji oraz kod promocyjny znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jesteśmy bardzo blisko, aby było nas już 250 tysięcy. Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to bardzo Ciebie proszę, abyś to zmienił. To jest po prostu mój taki mały cel na najbliższe miesiące. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Tym, którzy już to regularnie robią, serdecznie za to dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Za około miesiąc reprezentacja Polski w Moskwie podejmie reprezentację Rosji w arcyważnym meczu barażowym do Mistrzostw Świata w Katarze. Oczywiście po ewentualnej wygranej czeka nas finał ze zwycięzcą starcia Czechy-Szwecja. Obaj rywale z południa i północy nie będą dla nas łatwi, ponieważ Czesi na Euro 2020 pokazali wolę walki, której nam często brakuje. Natomiast Szwedzi mieli okazję z nami na tym turnieju nawet grać i wygrali 3-2. My jednak skupimy się na Rosjanach, ponieważ jak na powitalnej konferencji stwierdził sam Czesław Michniewicz, musimy teraz tylko myśleć o ciężkim meczu w Rosji. Jak się jednak okazuje, może dojść do sytuacji, że w ogóle nie będziemy musieli się z nimi mierzyć i od razu zagramy w finale. Spytacie, jak to w ogóle możliwe? Dobrze nam wiadomo, że obecna sytuacja geopolityczna na świecie jest bardzo niekomfortowa, a to ze względu na konflikt na linii Ukraina-Rosja. Kto śledzi newsy z tym związane, dobrze zdaje sobie sprawę z tego, że Rosjanie przy granicach z Ukrainą rozmieścili swoje wojska, zarówno od wschodu, jak i północy, a dokładnie Białorusi. Wywiad Stanów Zjednoczonych już niejednokrotnie ostrzegał, że Rosja planuje inwazję na naszych wschodnich sąsiadów, a do niego miałoby dojść po Igrzyskach Olimpijskich w Chinach, które co ciekawe kończą się w dniu publikacji tego materiału. Jeśli więc w ciągu najbliższych kilku dni bądź tygodni armia rosyjska dopuści się do poważnego naruszenia ziem Ukrainy, to z pewnością zostaną oni wyrzuceni z najbliższych baraży, a może nawet nie zagrają w kolejnych eliminacjach do Euro 2022 w Niemczech. To by oznaczało, że wygralibyśmy walkowerem i moglibyśmy szykować się na mecz z Czechami bądź Szwecją. Oczywiście miejmy nadzieję, że do takiego scenariusza nie dojdzie, ponieważ raczej nikt zdrowomyślący nie chce konfliktu zbrojnego, tym bardziej w pobliżu naszych granic, a po ewentualnym awansie na Mistrzostwa Świata w Katarze na biało-czerwonych spadłaby po części krytyka, że są na tym turnieju tylko dzięki wyrzuceniu reprezentacji Rosji z baraży.
Myślę, że zarówno polscy, jak i rosyjscy piłkarze nie chcieliby, aby doszło do takiej sytuacji. Jednak to niestety nie zależy od nich, ani tym bardziej od nas. W komentarzach napiszcie, co sądzicie o tej całej sytuacji i czy w waszej opinii zagramy marcowy mecz z Rosją. I co najważniejsze, czy zdołamy z nimi wygrać. Kylian Mbappe to bardzo ważna postać PSG, żeby nie powiedzieć, że najważniejsza, a ze względu na jego wiek, każdy europejski gigant chciałby go posiadać w swojej jedenastce. Neymar oraz Messi to zawodnicy liczący kolejno 30 i 34 lata, a w przypadku Argentyńczyka w czerwcu będzie to już 35 lat. Paryżanie wiedzą, że zastąpienie Mbappé 1 do 1 będzie wręcz niemożliwe, dlatego wciąż walczą o jego względy za pośrednictwem pieniędzy. Jak podaje angielski dziennik The Independent, PSG jest gotów wypłacić 23-latkowi największą piłkarską tygodniówkę na świecie w wysokości nawet 1 200 000 euro. To by oznaczało, że Francuz rocznie by inkasował nawet 62 miliony euro. Nie wiemy jednak, czy mowa o zarobkach netto, czy też brutto, ale dla właścicieli Paris Saint-Germain nie byłoby problemu wypłacać takiej kwoty bez uwzględnienia VAT-u. To może jednak nie wystarczyć i oczywiście nie mówię tu o pieniądzach, ponieważ te są gigantyczne. Kylian Mbappé już rok temu miał odrzucić od PSG propozycję kontraktu, na mocy którego zarabiałby 50 milionów euro za sezon gry, a przypomnijmy, że obecnie zarabia on około 22 milionów euro. Widać, że piłkarz w przeciwieństwie do wielu rówieśników nie stawia pieniędzy ponad swoje ambicje. Liga francuska jest zdecydowanie za słaba na umiejętności 23-latka, natomiast w drużynie z Paryża znajduje się zbyt dużo gwiazd pierwszego formatu oraz widać, że relacje w szatni nie są najwyższej jakości. A jak wiemy z dawnych vlogów, łączy nas piłka, atmosfera jest bardzo ważna w osiągnięciu wspólnych celów. Od transferu Mbappé do PSG rozegrał on łącznie przez przeszło 4 lata około 200 meczów, strzelił ponad 150 goli i zaliczył blisko 80 asyst. Robert Lewandowski rozgrywa drugi świetny sezon w swoim wykonaniu, czego efektem jest 26 bramek po 22 meczach Bundesligi. Polak jest oczywiście liderem klasyfikacji strzelców sezonu 2021-2022, a drugi na liście jest Patrik Schick, czyli czeski napastnik Bayeru Leverkusen. Ciekawe, a zarazem absurdalne jest to, że w trwających rozgrywkach ligowych Lewy ani razu nie został wybrany zawodnikiem miesiąca Bundesligi. Jak możecie zaobserwować z tego posta na Twitterze, nagrodę tę zdołał zdobyć za to Erling Haaland, Alphonso Davies czy nawet wspomniany Schick, a za ostatni miesiąc nagroda trafiła do Thomasa Müllera, który w tym czasie zanotował 3 asysty i jedną bramkę. Dla porównania w styczniu Robert w 3 meczach zdobył 4 bramki. Tak też można się kłócić co do wyboru zawodnika miesiąca. Oczywiście możemy rozumieć, że kibice i dziennikarze przyzwyczaili się do częstej dominacji Polaka w Bundeslidze i zdobywania przez niego największej ilości bramek, co jednak ich nie tłumaczy, że powinni to uważać za nic wyjątkowego. Jeśli chodzi o luty, to Lewandowski po dwóch meczach ma 3 bramki, a w trakcie publikacji tego materiału Bayern grał u siebie z niemieckim Beniaminkiem, więc przedstawione statystyki mogą być już nieaktualne. W komentarzach napiszcie, czy Robert Lewandowski zdobędzie nagrodę gracza miesiąca Bundesligi za obecny miesiąc.
Na YouTube od 3 lat istnieje piłkarski kanał pod nazwą Foot Truck, prowadzony przez byłych pracowników Łączy Nas Piłka, Łukasza Wiśniowskiego oraz Kubę Polkowskiego. W ich popularnym programie mieli okazję brać udział już takie osobistości jak Lukas Podolski, Jakub Błaszczykowski, Krzysztof Piątek czy Łukasz Piszczek. Ostatnio do tego bogatego grona dołączył Kamil Grosicki, czyli na chwilę obecną były reprezentant Polski, który w jej barwach rozegrał już 83 mecze, strzelił 17 goli i zaliczył 24 asysty. Grosik swojego czasu był filarem naszej kadry, jednak po objęciu sterów przez Paulo Sousę przestał być powoływany. Teraz jednak po zatrudnieniu Czesława Michniewicza na stanowisko nowego selekcjonera może on wrócić do reprezentacji na marcowe baraże, o czym Kamil sam też powiedział. Michniewicz dzwonił, powiedział, że przyjedzie na mecz Pogoni z Lechem. Mamy porozmawiać na temat możliwego powrotu do reprezentacji. To dla mnie ważny temat. Czuję się pewnie. Jestem bliżej niż dalej powrotu do reprezentacji. Wspomniany mecz ma się odbyć w sobotę o godzinie 15. Tak więc Grosicki prawdopodobnie będzie chciał w tym spotkaniu udowodnić swoją wartość. Co do jego powrotu do kadry, zdania są mocno podzielone. Część kibiców chce, aby Grosik wrócił na marcowe baraże z kwestii na jego duże doświadczenie i dobre relacje z Lewandowskim na murawie. Druga część natomiast twierdzi, że Kamil powinien dać szansę wykazać się młodszym kolegom, tym bardziej, że w czerwcu skończy 34 lata. Są i tacy, którym to po prostu obojętne. Jakie jest jednak moje zdanie na ten temat? Według mnie obecność Grosickiego w meczu z Rosją i ewentualnie Czechami bądź Szwecją może okazać się kluczowe w naszym awansie na mundial. Nowy selekcjoner nie ma czasu na eksperymenty i musi postawić na sprawdzonych zawodników, a obecnie na lewej pomocy nie mamy pewnego zawodnika. Kamil Jóźwiak nie jest gwarancją jakości, natomiast dla Zielińskiego czy Frankowskiego, którzy też grali na lewej pomocy, nie jest to nominalna pozycja. Grosicki oczywiście nie musiałby grać od pierwszych minut, ale mógłby być świetnym asem w rękawie na drugą połowę. Arkadiusz Milik rok 2022 zaczął w najlepszy z możliwych sposobów. Polak jeszcze w piątek miał najwięcej goli w tym roku z wszystkich piłkarzy grających w ligach top 5 oraz miał o jedną bramkę więcej od Roberta Lewandowskiego, który po 6 występach uzbierał 7 trafień. Arek natomiast po 8 występach pokonywał bramkarzy aż 8 razy, a mógł w ostatnim meczu zdobyć kolejnego hat-tricka, gdyby nie decyzja trenera Olimpiku Marsylii. W czwartek Francuzi w 1/16 Ligi Konferencji Europy pokonali 3-1 azerski Karabach, a Milik ustrzelił dublet jeszcze w pierwszej połowie. Niestety w 68 minucie Sampaoli postanowił go zmienić na Payeta, który także wpisał się na listę strzelców. Polakowi się to widocznie nie spodobało, co zarejestrował jeden z kibiców siedzących na trybunach. Zobaczcie sami. Szczerze mówiąc, zachowanie Milika wydaje się jak najbardziej normalne, ponieważ mógł on zdobyć już drugiego hat-tricka w tym roku, a widać, że jest obecnie w wysokiej formie strzeleckiej. 27-latek już od dłuższego czasu ma średnie relacje z trenerem Olimpiku, który po hat-tricku Polaka w lidze francuskiej w następnym meczu postanowił, że ten rozpocznie spotkanie od ławki.
Najciekawsze w tym wszystkim jest, że francuskie dzienniki i nie tylko bronią Milika oraz ostro krytykują szkoleniowca Marsylii, który widocznie nie widzi umiejętności oraz potrzeb reprezentanta Polski. Bardzo możliwe, że Arek po sezonie nie zdecyduje się zostać w obecnej drużynie z faktu na trenera i jako wolny zawodnik zwiąże się z innym zespołem. W komentarzach napiszcie, gdzie chcielibyście zobaczyć Arkadiusza Milika oraz co sądzicie o jego sytuacji z Sampaolim. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!